Cześć moi drodzy, witam was bardzo, ale to bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Angry Birds. No jak widzicie, niestety zająłem to czwarte miejsce, nie udało mi się dokończyć całego eventu, całego wydarzenia, ale dziękuję wam za wsparcie, to było dla mnie bardzo ważne, jesteście super i najlepsi, najlepsza widownia na świecie. Dziękuję wam bardzo jeszcze raz, bardzo serdecznie i zapraszam do łapkowania, rzućcie łapkę w górę pod tym filmikiem. Zobaczmy, moi drodzy, będziemy rolać sobie za chwilę. Może uda, może mi się wypadnie to za sześć tysięcy dla wszystkich ptaszków. To by było coś ciekawego. Czy jest sens, słuchajcie? dwa tysiące dla wszystkich, może spróbujmy wydropić to sześć tysięcy. Może się uda. Słuchajcie, może się uda, może się nie uda. Jejku, bardzo bym chciał. Ajajaj, sześć sześć, no bardzo niedobrze, ja bym chciał sześć dla wszystkich. Pomóżcie mi, słuchajcie, moc, moc dla was. Jest! Proszę bardzo, udało się, bardzo ładnie, w końcu. Proszę bardzo, wszystkie klasy, popatrzcie, ile klas mi podskoczy. Szósty poziom, czwarty, szósty, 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 piąty, piąty, szósty. Coś niesamowitego. Bardzo fajnie. No i mamy już e, nagrody za listopad. Jak widzicie, jest tutaj item. Dla kogo? Prawdopodobnie dla bomby. I widzicie, szansa pięćdziesiąt procent, czyli pięćdziesiąt procent szans, że zadamy dziewięćdziesiąt sześć tysięcy sześćset obrażeń e, dla celu, który ma mniej niż dwadzieścia procent życia. Czyli to będzie takie dobijanie. I leczy piętnaście procent zadanych obrażeń, z tego co widzę. Nieźle, nieźle. A my sobie drzewko weźmiemy. I za niedługo tu będzie szansa, prawda, na itemy. No zobaczymy, słuchajcie, zobaczymy jak będzie. Wejdźmy sobie jeszcze do gniazdka. No niestety nie udało mi się z tym eventem. Jest trochę mi przykro, trochę też się źle czuję, bo wasze oczekiwania też pewnie w jakiś sposób zawiodłem. Moi drodzy, przepraszam was za to, no ale cóż, no nie miałem czasu, nie mogłem nagrywać, słuchajcie. Ale no, zobaczymy. Okej, co wypadnie? O, bananiki, no mogą być. Zobaczmy, słuchajcie, jeszcze coś. Ja nie mogę. <laughs> Jakub, pozdrawiam, fajna fotka. Pozdrawiam. Maciek, braknie mi pięćdziesiąt siedem złotych monet do Paladyna. Łap łapkę. Dzięki za łapeczkę. Trzymam kciuki, żeby udało ci się zdobyć, Maćku, Paladynka. Podczytuję troszkę waszych wiadomości. Patrzcie, troszkę dostałem tutaj od was esencji. Jak ja poprzyjmuję te wiadomości, to wy też ode mnie dostaniecie, tak mówiliście. Więc jak najbardziej to wam staram się uczynić. Pyk, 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 pyk. Mam nadzieję, że wam się to przyda. Proszę bardzo, zapytam was, poproszę jeszcze o esencję. No i co, obejrzyjmy sobie filmik. O, zobaczmy na sety pierwsze, niech się świnka załaduje. Pozdrawiam cię, Maćku.
Dzisiejszy odcinek będzie taki troszkę krótszy. Mam nadzieję, że mi wybaczycie, bo teraz, tak jak widzicie, o czternastej nie było filmiku i wrzucam ten filmik jak najszybciej się da dzisiaj w poniedziałek. Jeszcze postaram się nagrać odwiedzanie Pou. No i zobaczymy, co jeszcze wrzucę. Aiden, życie Reda poszło w lewą stronę, leci łapka i brod. Nagraj Birds Battles, ale bez spam... spawnowania balonów. Aha, nie Birds Battle, tylko baloniki. No zobaczymy. Aidenie, pozdrawiam cię. Jest jakiś dla bomby nowy secik, patrzcie. Zwiększa aż atak o osiem procent. Tylko czy ten set jest tak naprawdę dobry? Jak świnka ma dwadzieścia procent obrażeń, to zadaje tyle obrażeń. No ale to... To chyba na bossy jedynie, słuchajcie. To będzie dobre na bossy ten secik. Jak będzie jakiś boss, to będzie można go fajnie dobić. To to będzie idealne. Weźmy sobie jeszcze rola, może mi wypadnie ten itemik. To by było coś, nie? To by było coś. Trzymamy kciuki. Pozdrawiam, Aiden. Brod, nagraj Clash of Clans, łapię łapkę. Oczywiście, że łapię. Bartku, pozdrawiam cię. Słuchajcie, no poz postaram się ponagrywać. Jest też no, wiele nowych gier, nawet Lego gry nowe wychodzą, więc chciałbym to wszystko ponagrywać. Mam tak mało czasu, ale jakoś będziemy, jakoś się uda, mam nadzieję. Dobra, zobaczmy ten darmowy, da, darmowy... Uuu. Wow. Patrzcie, moi drodzy, mamy item z tego, epicki. Zaraz zobaczymy. A mamy secik może? My chyba set mamy, słuchajcie. Patrzcie, mamy set. dziesięć procent szans na to, że Chuck... Aha, gdzieś jedna dziesiąta szansy, że dostanie bonusowy ten... E, bonusowy, bonusowy atak. No ale to nie jest zbyt dobre, to jest o wiele lepsze. Także ten mamy je, kolejny secik, fajnie się udało. No ale też są lepsze rzeczy, prawda? Lepsze rzeczy. Ten najnowszy set dla Chucka jest o wiele lepszy moim zdaniem. W ogóle nie mogę się doczekać eventu na święta, to będzie coś fajnego, naprawdę. Dobra. E, tutaj nie robimy tej misji. Tylko, o, zobaczmy tutaj co jest. Mogę coś fajnego, druida wykupimy, tylko tyle. No i wejdźmy sobie tu po świnkę, bo przyda nam się złota mon-, złoty, złoty pieniążek, złota moneta. Pozdrawiam, pozdrawiam cię, Bartku. A może maraton z Angry Birds Epic? Tak szczerze mówiąc, to chyba nie. Nie potrzebujemy maratonu z Angry Birds Epic. Jak będzie ten event, to być może nast-, jak będzie jakiś następny event, to wtedy zrobimy sobie, słuchajcie, maratonik.
Dobra, lecimy, lecimy, słuchajcie. Pozdrawiam cię, Maćku. Czekamy na Wir oraz Epic Plus. Olaf, pozdrawiam cię, no. E, z tym Wirem to może być ciekawie, powiem szczerze. No zobaczymy. Dobra, nawet się nie musimy w sumie leczyć, tak szczerze mówiąc. Dobra, czy nasz pa-, no teraz go uleczymy. Zrobimy tak i tak. I powinno być ok. No właśnie. Moi drodzy, no z tym Wirem to zobaczymy, no bo no raczej go nie przejdę, ale Epic Plus zobaczymy jak najbardziej. Zastanawiam się nad tym dalej, w dalszym ciągu nad Epic Plus. Kto wie, być może będzie coś takiego. Okej, weźmiemy sobie te surowce. Max, Brot, czy będziesz kupował postacie do LEGO Dimensions i będziesz pokazywał światy? Proszę. Oczywiście, że tak. Jak najbardziej, jak tylko będą w Polsce dostępne, to jak najbardziej kupuję wszystko, co się da i wam pokazuję. W ogóle e, będzie te, takie nowości dla was są. E, ja nagram na ten film jeszcze o tym pewnie dzisiaj. Słuchajcie, takie nowości to to, że pracuję w dalszym ciągu, prace nad stroną internetową będą, e, są zaawansowane i tam będzie coś takiego, słuchajcie, może pójdziemy sobie jeden dungeon zrobić dla odmiany, mój piesek szczeka. Em, dla odmi- wiecie co? Tam będzie coś takiego na tej stronie, że trzy osoby raz na miesiąc, najlepsza osoba, która uzbiera największą ilość punktów, trzy pierwsze osoby, które będą miały największą ilość punktów w miesiącu, dostają nagrodę, a więc będzie bardzo dużo konkursów. Reaktywuję też konkurs na najaktywniejszego widza miesiąca. E, A za co dostaje się nagrody, za co się punkty dostaje? Za to, że się przeby-, że będzie się na mojej stronie i będzie się tam grało w jakieś gry i tak dalej, bo będą też darmowe gry, słuchajcie, przeglądarkowe tam, takie jak na przykład gry kropka p l, tak będzie i u mnie. Także zapraszam was bardzo serdecznie. Co my tu mamy? E, Okej, to weźmiemy sobie kogoś. Czaka może nie, Matylda. A weźmy ją, czemu nie? I za to weźmiemy bombę. Bombę? Albo tego. Tego weźmy. Może nie. A nie, mamy wszystko, dobra. Przepraszam. Lecimy. Także tak to wygląda, także dużo fajnych nowości będzie. Pozdrawiam Max, ale Lego będę kupował. Krzysztof, Brod, ja event Halloween mogę zaliczyć do udanych, ponieważ wszystkie walki przeszedłem na trzy gwiazdki. No to, to się chwali, gratuluję ci bardzo. Bardzo serdecznie. No, odporny jest na to, na te rzeczy tutaj. Dobra, ale musimy go pokonać. Co ona w ogóle robi?
Okej. Ten co robi? Dobra, no. Zrobiłbym tak. Zrobiłbym tak. Aha, on jest odporny na te negatywne efekty. No dobra. To lecimy z tymi. Uuu, one się leczą. A, bo jest ten event, że się... Aha, wszystkie świnki teraz na naszą... Naszego białego ptaszka. Ale to nie będzie źle. Zrobimy tak w sumie. Eee... Czekajcie, ile ma H P? E, no to bez problemu w ten sposób. Tego też. Dobra, i został nam tylko ten. Więc jest ok. Nie jest jakoś wybitnie źle. No i po, po sprawie, wyłączyliśmy go z gry. Krzysztof Brod, tak do, i zdobyłem nową klasę dla Matyldy na dzień przed zakończeniem tego eventu. Mam też dwa miejsca w klasyfikacji punktowej, a co, a co tak bardzo się starasz, pozdrawiam. No to ładnie, gratuluję ci, Krzysztofie. Coś wspaniałego. Cieszę się, że moi widzowie sobie tak wybitnie radzą z tym wszystkim. Okej, no dobra. Zróbmy coś takiego w sumie. No, także gratuluję ci, Krzysztofie. Tu mamy kolejny komentarz od kogo? Zróbmy tak. I zróbmy... Oj, nie dobiłem go, ale no dobra. U, okej. Udało się. Obyś zdobył cudem tę klasę dla Matyldy i leci druidowa łapka. Dzięki, Prodax, no ale niestety, no. Nie udało się, no tak to bywa czasami, że nie zawsze się, jak to się mówi, nie zawsze się wygrywa. No ale może następnym razem się uda. Pozdrawiam, Prodax. Husky, ja lubię ciebie, a ty mnie. Chyba nie proszę o odpowiedź. No, Husky, oczywiście, że lubię każdego z moich widzów, bo moi widzowie są dla mnie jak najbardziej ważni, prawda? Wszystkich staram się tutaj doceniać, bo wy tworzycie ten kanał, dzięki wam też jestem tutaj, nagrywam, także fajnie, że się tak razem tutaj dogadujemy, wspieramy. To jest bardzo dla, dla mnie istotne, prawda? Myślę, że dla was też. Pozdrawiam, Husky, i ciebie oczywiście, że lubię. Fajnie, że ty mnie też lubisz, to jest dla mnie wiele znaczy, naprawdę. Dobra, zróbmy coś takiego. No, wyleczyli ich. Dobra, ale to raczej będzie już wygrana. Wygrana na sto dwa. No i tyle. Zobaczymy. Ma... Makonek. Kawał. Ktoś mówi, Ma Masiu, gdzie mieszkasz? Bóg w mojej łazi łazience przychodzi pani Jasiu, idziemy do dyrektora. Dlaczego do tej e, świnki w zielonej kropki Jasiu musimy powiedzieć twoim rodzicom, a co ja zrobiłem?
Ciekawy kanał. <laughs> Ka- przepraszam, kanał, kawał oczywiście. Nie wiem, skąd mi się kanał wzięło. Ale no fajne. Dziękuję, że też tak wam <laughs> piszecie te kanały. Fajnie, to jest miłe z waszej strony. Pozdrawiam cię, Makonek Twist. Maćku, dzięki za apeczkę. Pozdrawiam. Pozdrawiam bardzo ślicznie. Andrzej, super filmik, a zrobisz odcinek z Movie Star Planet? Jeden odcinek miałem z tej gry. No myślę, że jak najbardziej fajnie by było zrobić właśnie odcinek z Movie Star Planet. To było coś ciekawe. Czekajcie, bo ile on tutaj bierze? Aha, mniejszy. No dobra, to mu tu przywalimy. Jeszcze dostał, e, słuchajcie, ogłuszenie. Ale nic nie zrobisz, mój drogi, bo ogłuszenie nie weszło w te, w te progi. Subcio, bardzo ładnie, fajnie to się czyści wszystko. Pozdrawiam, Andrzeju. Movie Star Planet, zobaczymy. Możliwe, że będzie. Dzięki, Mateusz, za łapunie. Dzięki, dzięki, uprzejma, dzięki. Dobra, lecimy w ten sposób. Robert, zrób Angry Birds Epic Plus. Jak się nie uda zdobyć tej klasy, to kupisz. Łap Angry Birdsową łapkę. Dzięki za łapeczkę. Szczerze mówiąc, to mm, jakoś nie za bardzo widzę sens w kupowaniu, szczerze mówiąc, tego, em, tego, no bo szczerze mówiąc, to ona mi tak średnio jest potrzebna, mm, ta, e, słuchajcie, ta mm, Matylda nowa, no bo mm, jakoś mi się nie kombi z tym wszystkim, co mam. Tam podaliście mi jakąś inną klasę dla Matyldy, która się bardzo dobrze kombi z Paladynem, więc jakbyście mogli mi ją jeszcze raz powiedzieć, co to za klasa była dla Matyldy, że kosztowała trzy tysiące monet srebrnych czy coś takiego. Pozdrawiam, Robercie. Dzięki, Gucio, za łapeczkę, bardzo mi miło. Wiecie, uleczmy się może. Właśnie. I tutaj powinniśmy dokończyć ten evencik. Nagrasz Plants versus. Zombie dwa? Myślę, że tak, Łukaszu. Te staminowe puszki robi się z esencji. Naprawdę, Shadow? Ojej, to ja nie wiedziałem. Dzięki za podpowiedź, no ale to za późno. Szkoda. Szkoda, no niestety. Słuchajcie, zdropimy sobie ten artefakt. Co wy na to? O, udało się. Ślicznie. Według mnie powinieneś mieć co najmniej dziesięć tysięcy subów, bo jesteś super. Dzięki, Adamie, bardzo mi jest miło. Cieszę się, że tak, tak myślicie o tym. To jest niesamowite. Danielu, ja też lubię Angry Birds. Pozdrawiam. Pozdrawiam, Michał. Rod, zrobisz odcinek tak jak mówiłeś? Nie mogę się doczekać. Pozdro. No niestety, no nie udało mi się. Przepraszam, Niko. Pozdrawiam.
Masz już tą klasę, Sebastianie? No to nieźle. Łapka... Leci łapka w dół, to taki żart, tak naprawdę w guzrę. No dzięki, Pawle, ależ tak sobie żartujesz nieładnie. <laughs> Pozdrawiam. Okej, hej, jestem Weronika. Tata mi się zalogował, jestem na swoim tablecie. Pozdrawiam cię, wszystkich twoich znajomych i rodzinę i ciocię, wujków z okazji Halloween. Niedługo święta. Czy nagrasz Goat Simulator? A poza tym każdy, kto cię lubi oglądać, poza tym Poza tym taki jakim jest, powinien cię doceniać. Łap łapkę. Dziękuję za łapkę, Weroniko. W górę polecam cię wszystkim, jesteś super, hiper fajny gość, a Goat Simulator kosztuje dziewiętnaście złotych. Powinien ci... Okej. Pozdrawiam cię serdecznie, dużo zdrowia, szczęścia i pomyślności. Jesteś naj, naj, najlepszym youtuberem. Bardzo mi miło, Weroniko, za te słowa. Pozdrawiam ciebie również, życzę, życzę ci wszystkiego dobrego i prawdopodobnie pojawi się Goat Simulator na, na moim kanale. No zobaczymy, pogramy sobie troszkę w symulator kozy, bo tak się nazywa na polski, na polski język nasz przekładając. No ale te ciepłe słowa, dziękuję ci też za polecanie mnie i innym osobom i pozdrowienia dla całej mojej rodziny, dla twojej również. No i dziękuję bardzo serdecznie tobie i wszystkim moim widzom. Pozdrowienia dla was i dla waszych rodzin, moi drodzy. A tymczasem ja się żegnam z wami. Dziękuję za wszystko, zostawcie łapkę w górę i pa pa, trzymajcie się, moi drodzy. Cześć, do zobaczenia.